Witajcie w kolejnym odcinku Vlogmas i dzisiaj mamy niedzielę. Wstałam przed chwilą, a jest po godzinie 14. Trochę się zaimprezowało, w sumie wróciliśmy o 6 do domu. Ja tutaj będę ogarniać powoli rzeczy na śniadanie, bo jeszcze nic nie jadłam i będę Wam opowiadać, co się działo. Więc w sumie wzięłam ze sobą aparat, słuchajcie, i miałam coś nagrywać, ale go nie wyciągałam. No i impreza, na której byłam, to właśnie spotkaliśmy się z różnymi youtuberami, którzy przyjechali do Warszawy na ten cały Orange Video Fest. I dużo osób też się mnie pytało, dlaczego mnie tam nie ma. Ja jakby też już Wam opowiadałam w jakichś filmach, ale może trochę się powtórzę. Słuchajcie, dla mnie te wszystkie zloty to jest za dużo. Ja byłam we Wrocławiu i to, co tam zobaczyłam, trochę mnie przeraziło i stwierdziłam, że nie będę się tak często pojawiać na takich imprezach, ponieważ totalnie tego nie czuję. Tłum ludzi, którzy przyciska mnie do ściany, autograf, zdjęcie i takie rzeczy. Tak naprawdę nie wiem, w jakim kierunku to zmierza. Ja właśnie, słuchajcie, miałam Wam podziękować 50 000 subskrypcji. Mega, mega mnie ucieszyliście. I jeżeli to będzie leciało w takim kierunku, czyli będzie tych subów coraz więcej, oczywiście będę się z tego cieszyć, to jakby ja sobie nie wyobrażam tego, jak to dalej będzie wyglądać na takich meetupach. Ja nie jestem jakimś wielkim youtuberem, porównując do tych wszystkich zagrajmerów i to, co się dzieje, totalnie mnie przerasta, więc jak widzicie, ja wolę takie bardziej spotkania małe z widzami, żeby sobie troszeczkę pogadać na spokojnie, żeby sobie usiąść i jakoś tam dowiedzieć się czegoś o danych osobach i to jest fajne, prawda? Więc dlatego jakby rzadko się pojawiam na takich imprezach, aczkolwiek nie mówię, że nie, bo na pewno będę się pojawiać, ale nie na wszystkich, tak jak prosicie. Więc proszę Was również tutaj o zrozumienie. Jeżeli chodzi o te 50 000 subów, wow! Zawsze moją liczbą była 40 i mega się z tego cieszyłam, a teraz mam 50 i mówię, to przerosło moje oczekiwania, więc kolejnym celem jest 100. Chciałabym, tak sobie teraz siedziałam i pomyślałam sobie, fajnie byłoby, jakbym miała to na moje 21 urodziny, które będą w kwietniu. To byłby dla mnie taki mega prezent urodzinowy i naprawdę. Dobra, ja zabieram się za robienie niedzielnej jajecznicy. Czy Wy też tak macie, że nie tylko do jedzenia oglądacie YouTube'a, ale również do jego przygotowania? Teraz oglądam Vlogmas, Dzień z nami, Kredkę. Ja Wam powiem, że na Kredkę to ja mam często takie fazy, że wchodzę na jej kanał i przeglądam stare filmy, więc mega się cieszę, że teraz często coś dodaję. No i umila mi to na pewno przygotowanie mojego jedzonka. Robiłam jajeczniczkę na niedzielne śniadanie. Kto jest fanem jajecznicy w niedzielę, kciuk w górę, tu herbatka moja. Asia jeszcze przyszła i się załapała na jajecznicę. Śniadanko na propsie. Dajcie łapeczkę w górę, jeśli lubicie jajuszka. Pozdro, pozdro, śniadanie o 15 zjedzone. Ja się szybko zabieram za montowanie vloga z poprzedniego dnia, bo jeszcze tego nie zrobiłam i zawsze robię to w nocy albo z rana.
I boję się, że nie zdążę wrzucić to w miarę wcześnie, więc uciekam, zabieram się do pracy. A propos tego, co mówiłam na temat tych wszystkich dużych meetupów tutaj na mojej grupie GlamPaula Team, wielka dyskusja się rozciągnęła i ludzie rozmawiają na ten temat i widzę, że też przyznają mi rację, że to jest trochę chore, jak tu podsumował Adam na samym końcu komentarzem. Patrzcie, co sobie zajadam. Kto pamięta smaki z dzieciństwa, malinki? Ja pamiętam, jak u mnie w podstawówce były w sklepiku szkolnym za 5 groszy <laughs> po sztuce. Co właśnie zrobiłaś do jedzenia? Z czym to?
Dopiero zaczynam robić makaron, wiesz?
Z pestkami?
Na razie.
Coś tu jeszcze rzucasz, czy jak?
Tak, będą jeszcze te różne warzywka i robię sos pomidorowy.
Mhm. No ja sobie zjadłam kalendarz adwentowy. Jakieś takie zmulenie dzisiaj mnie złapało, naprawdę.
No właśnie, nie jadłaś dzisiaj.
Wczoraj Stewart za mnie jadł. Który jest dzisiaj? 7?
Mhm.
To jest 7. Będę zgadywała, co to za kształt. As always po prostu. Zawsze to robię. Dzisiaj będzie Mikołaj. To będzie twarz Mikołaja. No, ale jestem mądra. Taki jestem śmieszek, tak mnie nazywają. Wesoły autobus. Przeglądałam właśnie komentarze na YouTube, jest ich strasznie dużo, za co Wam serdecznie oczywiście dziękuję i bardzo mnie cieszy jakby pozytywny odzew tych daily vlogów, tego vlogmas. Ale chciałam Wam powiedzieć o jednej ważnej rzeczy, bo ja staram się na te komentarze odpowiadać. Wiadomo, że nie na wszystkie odpowiem, bo jest ich trochę dużo, ale jeżeli piszecie komentarz, to sprawdźcie, czy macie konto YouTube połączone z kontem Google+. Jest to bardzo ważna kwestia, ponieważ jeżeli nie macie połączonych tych kont, wtedy oznacza to, że ja nie mam przy Waszym komentarzu opcji odpowiedz. No i niestety nie mogę odpowiedzieć na Wasz komentarz, nawet jakbym bardzo chciała. Przed chwilą wbiłam na mojego maila i zaraz Wam pokażę, co dostałam od moich widzek. Po prostu padłam, tak się śmiałam, że nie mogę. Oglądajcie ze mną.
Pozdrawiamy Glam Paulę z Biedronki. Znaczy Biedra, Glamdronka. Pozdrawiamy.
Nie wierzę po prostu. <laughs> Kto lubi glamdronkę, łapka w górę. W sumie dawno tam nie byłam, więc muszę się wybrać. Więc może zabiorę Was na jakimś daily vlogu razem ze mną. Wiem, że w tym vlogu rano na samym początku mówiłam, że wczoraj wybiłam 50 000 subskrypcji. Chciałam Wam jeszcze raz podziękować za tyle komentarzy, wiadomości, gratulacji. Naprawdę jest mi bardzo, bardzo miło. Piszecie, że mi się należało. Dziękuję, dziękuję ślicznie, że jesteście ze mną i jakby cieszycie się z moich takich sukcesów YouTube'owych. Jest fajnie, że możemy się tym szczęściem dzielić razem. Patrzcie, pomimo tego, że wczoraj kręciłam te włosy, to jeszcze mi trochę loczki dziś zostały i Asia w tle. Idziemy do Arkadii.
Tak, idziemy na pocztę.
A, no właśnie. Będę wysyłać Zobaczcie, to są nagrody na rozdanie dla was z tych baby lipsów. Cała siata. Miałam iść z kartonem, ale stwierdziłam, że wrzucę to do jakiejś torebki. Więc czeka mnie dzisiaj trochę pracy. Teraz godzina po 19.
Po 19.
Przyznam się, że dopiero teraz się pomalowałam i się ruszam z domu, więc...
Ja na przykład wstałam o godzinie chyba 14 pierwszy raz w życiu, bo ja jestem rannym ptaszkiem, w ogóle nie śpię nigdy długo, ale wczoraj wróciłyśmy po 6, więc...
Ale ty dzisiaj słyszałaś, jak ja nagrywałam vloga. Ty mówiłaś coś mi.
Tak. Bo ja się zdziwiłam. Paula nagrywa vloga i mówi, że jest 14, po czym ja tak się nagle budzę, patrzę na telefon i mówię, co?
<laughs> Taka niespodziewajka, ale przynajmniej miałaś słynne śniadanie u Glam Pauli. Nie wiem skąd to słynne, ale tak powiedział nasz jeden znajomy, że u mnie są słynne śniadania. Wysyłamy z Asią przesyłki. Taki obiadzik, kolacyjka, nie w Złotych Tarasach, co ja mówię, w Arkadii. A ty, Asia, wzięłaś na czosnek z sosikiem. Spróbuję ich, zobaczę, czy dobre.
Bardzo spoko cena jest ich, bo taka wielka paczka kosztuje 4 coś.
Prawda?
No, zapłaciłam z sosem 6,80.
Mhm, fajnie. Ja wzięłam wielką kanapę z Subwaya, moją ulubioną. A moja ulubiona kanapka z Subwaya jest to z tuńczykiem i serem na ciepło. W ogóle jak ładnie tutaj. Jest w Arkadii. Co ty robisz? Nie nagrywaj mnie od dołu. Jesteśmy w Arkadii i byłyśmy świadkami fajnego zdarzenia. <laughs> Opowiedz Asia o tym, bo nie mogę, bo się śmieję.
Siedziała para w KFC, jedli Bismarcka jednego na spółkę i zapalili sobie świeczki.
Taka z Biedronki świeczka albo z Rossmanna, taka
I była kolacja przy świecach.
kolacja przy świecach w Arkadii. Pozdrawiam. Zróbmy tak kiedyś, tylko zrobimy tak w Złotych Tarasach i zrobimy wejście na bogato i kupimy świece z Bath & Body Works. <laughs> Albo kupimy kominek. Albo takie kadzidełko postawimy. Szukamy farb do włosów.
Tak.
Jest po prostu Audio Network. Audio Network leci zawsze w Carrefourze. Pozdrawiam. Pozdrowienia dla Martina Feliksa Kaczmarskiego, która muzyka leci teraz tu w Carrefourze. Mówiłam ci, że zawsze w centrum handlowym to słyszę i teraz słyszę twoją muzykę w Carrefourze. <laughs> Fajnie. Nie wiem, czy to słyszysz teraz. Słychać tu. A teraz dalej moja schiza muzyczna trwa i leci piosenka, podczas której jak Ewa w swoim daily vlogu myła swojego pieseczka. Wow, patrzcie, jaki fajny domek. Ciekawe, co tu się dzieje. Można tu przejść? Święty, arkadyjski święty Mikołaj. Tu siedział święty Mikołaj, ale już jest późno, jest zamknięte, jego tu nie ma. Muszę tu kiedyś przyjść jeszcze. Wow!
Ale fajnie. Hejka, właśnie z Arkadii wróciliśmy, zrobiliśmy małe zakupy spożywcze jeszcze. Trochę nam się zeszło, bo do 22 tam siedzieliśmy. I pokażę Wam, co kupiłam. Kolejne picie, ja zawsze w zapasie kupuję, a się ze mnie śmieje, <laughs> że mam tego picia tyle, a jeszcze dalej kupuję Tymbark, jakieś jabłko, winogrono. Kupiłam lakier do włosów Wellaflex 6, nie, to piątka jest ten najmocniejszy, bo jak kręciłam ostatnio loki, to stwierdziłam, że muszę coś mieć, żeby mi się trzymał. Tutaj dalej ten soczek, który Alicja polecała, jabłko z cynamonem. Mam tu również 3 jogurty Jogobella, te limitowana edycja, bo widziałam na Instagramie, że dziewczyny wstawiały je i ponoć jak są dobre, więc zobaczę, które najlepsze. Tu jest American Apple, Cherry Muffin i Blackberry Muffin. Dalej kolejne jogurty, serek homogenizowany, waniliowy, ja lubię go na bułeczkę nakładać i jeść tak kanapki. Gruszka, uwielbiam tą Fantazja Intense marakujową, naprawdę bardzo dobrze czuć marakuję i to taką prawdziwą. Moje ulubione musy z Kerfa, nikogo to chyba nie zdziwi, jakoś dzisiaj dużo jogurtów, nie wiem dlaczego. Belrisso też bardzo lubię, paszteciorki, haha. <laughs> Ostatnio polubiłam ten belgijski pasztecior, więc go jem często. No i tutaj mam jeszcze jeden pasztet się uchował, ale ogółem mandarynki. Pieczarki kupiłam, bo chcę zrobić sosik z pieczarkami do kurczaka. W końcu je znalazłam, bo ostatnio byłam w Carrefourze i też ich nie mogłam znaleźć. Kupiłam taki napój Oshi, ja go nie piję zazwyczaj, ale czasem może się przydać w domu, więc lepiej coś takiego mieć. Tak samo jak Tiger, też u mnie w domu zawsze jest. Danone jogurt pitny, truskawka, banan, podobno najlepszy z tej serii. Ja pamiętam, jak były te truskawka kiwi, ale chyba już nie ma ich. Nie wiem, dajcie mi znać, czy gdzieś można dostać w sklepie. Kupiłam jeszcze danonki, nie wiem, jakoś tak zawsze je mijam i zawsze mam ochotę je zjeść. Pomidorki koktajlowe zawsze muszą być. Żelki, które Wam dzisiaj pokazywałam, zjadłam, więc kupiłam jeszcze raz. One są w ogóle bezglutenowe. Ja już jestem dosyć zmęczona i tak naprawdę nic nie będę już dzisiaj robić, tylko zacznę montować ten vlog albo nie, albo będę oglądać jakieś filmy na YouTubie, więc zakończę tego vloga. Taki dzisiaj bardziej przymulony dzień, ale też Wam trochę pogadałam jakieś rzeczy tam na początku o tych meetupach, o tych takich różnych sprawach, co mi chodziły po głowie. Więc czuję się fajnie z tym dzisiejszym dniem i myślę, że fajnie to wyjdzie nawet na vlogu. No i dajcie łapkę w górę, jak Wam się podobało. No i zapraszam Was na kolejny odcinek Vlogmas.